Cześć, witajcie, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Filmowiec Poradniki, a to jest kolejny film na moim kanale. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak dojść do swoich plików serwerowych na serwerze jednoosobowym w Minecraft, niezależnie na jakiej wersji jesteście, tylko żebyście mieli z Minecrafta na komputerze albo na innej platformie. Ja to pokażę na komputerze, bo na komputerze dla mnie jest bardzo łatwiej. Przed startem pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, o zostawieniu łapeczki w górę, żebyście byli na bieżąco z każdymi poradnikami z Minecraft, jak i z innych programów. A my już przechodzimy do oglądania dzisiejszego odcinka. Zapraszam serdecznie. Ok, więc jesteśmy już przed tutaj komputerem, gdzie mamy wpisz tu wyszukiwane słowa. Wchodzimy, piszemy procent, procent, app, data, procent app data, procent, procent app data, procent. Wchodzimy sobie w ten katalog i szukamy kropka Minecraft. I szukamy kropka Minecraft. Tutaj będziemy mieli, a nie, to ten, nie ten Minecraft jest, to jest Minecraft, to jest Minecraft ten, tutaj, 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 tutaj. I to było w Instance of 1.18.1 kropka Minecraft i tutaj. I więc po prostu wy wchodzicie sobie w procent appdata procent, wpisuj, szukacie kropka Minecraft i wchodzicie w wybraną wersję, którą chcecie, na której wersji jest postawiony wasz serwer we wersji jednoosobowej i wyświetla wam się takie coś, które jest teraz zaznaczone. Mamy katalogi o nazwie Backpacks, Libraries, Logs, Resource Pack, Save, Shaders Pack, Version, Launchers, Profiles, Options, Options Off, Options Shaders i User Cache. Zależnie od czego macie na przykład Minecrafta, ja mam od Crystal Launcher, więc u mnie, jak i u was mogą się różnić pliki, ale na pewno te pliki standardowe, czyli Backpack, Libraries, Log, Resource Pack, Save, Shaders Pack, Version na pewno macie. Więc będziemy się skupiać na tych plikach.
Wchodzimy sobie w pierwsze co? Wchodzimy sobie w Saves i tutaj będziecie mieli wasze save'y minecraftowe. Ja mam tylko jeden save, kwadratowa magma podłoga.com. Wejdźmy sobie, wejdźmy w wybrany, musimy wejść w wybrany folder przez nas, na którym mamy nasz postawiony serwer Minecraft jednoosobowy. I tutaj zarządzamy całym naszym serwerem. Mamy ikon, czyli ikonka, która wyświetla nam się przy serwerze. W moim przypadku to jest Minecraft Dungeons. Teraz Wam pokażę, jak dodać taką ikonkę do Minecrafta. Teraz pokażę Wam, jak dodać taką ikonkę do Minecrafta. Na początku będziemy musieli wejść sobie w nową kartę, niezależnie w jakiej przeglądarce, i wpisujemy sobie po prostu wybrany obraz. W moim przypadku to będzie Minecraft. Po prostu Minecraft. Wchodzimy sobie w grafika, wchodzimy sobie w zakładkę grafika i załóżmy, że ja chcę wybrać taką grafikę. Więc wchodzimy sobie tutaj, prawym przyciskiem myszki, zapisz obraz jako, zapisz obraz jako, tutaj i wpisujemy ikon. Tutaj będziecie mieli czasami JPEG, JPEG image. Dlatego wchodzimy sobie tutaj i wybieramy wszystkie pliki. I wybieramy sobie wszystkie pliki. I tutaj wpisujemy sobie icon.png. Icon PNG. Icon PNG. Wchodzimy sobie tutaj. No to niech go zamienię w takim razie. Icon PNG nam się pobiera. Wchodzimy sobie tutaj. W to niepotrzebne rzeczy wyłączę. OK. I tak. Mamy już. OK. Więc tak. Mamy tutaj nasz ikon. To jest PNG. Sprawdzę, czy to jest TPNG. Ok, tak, to jest TPNG. W takim razie przesuwamy TPNG tutaj. Wyświetli nam się taki pliczek. Lokalizacja docelowa zawiera już ten plik o nazwie icon.png. Możemy do wyboru mamy: zmień plik w miejscu docelowym, pomiń ten plik, porównaj informacje dla obu plików. Wchodzimy sobie, zmień plik w miejscu docelowym. Teraz, jak wyjdziemy sobie tutaj, mamy nasz plik, który pobraliśmy, mamy nasze zdjęcie, które chcemy ustawić na profilowe serwera.
Ok. Jeśli Wam te profilowe serwera odpowiada, to bardzo dobrze. Następną sprawą wchodzimy sobie w Advanced. Wchodzimy w Advanced. Najważniejsze, żebyście mieli Notepad++ albo po prostu notatnik. Wchodzimy po prostu sobie otwórz za pomocą i wybieramy, tu odznaczamy i wybieramy sobie albo notatnik, albo inną aplikację. W moim przypadku to jest Notepad++. W moim przypadku to jest Notepad++ i teraz nam się wszystko otwiera. Otwierają nam się calutkie logi serwera, calutkie logi serwera. Tutaj mamy na przykład Minecraft Reapers, Decoration, Jackbox i inne. Has Diamonds 2021, 12, 20, 22 plus 01 00. Ok. Tutaj następnie tu po prostu nam się wyświetlają wszystkie nasze logi. Co sobie wzięliśmy, co sobie odkryliśmy i po prostu inne rzeczy. Tutaj nam się wyświetlają nasze caluteńkie logi. Czyli na przykład jak odkryliśmy na przykład załóżmy odkrycie diamentów, to tutaj w lewym dolnym rogu wyskakuje, tam gdzie jest czat, wyskakuje postępy. I tutaj w postępach właśnie to jest właśnie ten plik, który wyświetla nam caluteńkie postępy. Które wyświetla nam caluteńkie postępy. Więc tutaj mamy nasze całe postępy i te postępy mają aż 364 punkty, więc bardzo dużo. Więc bardzo dużo. Ok. Co mamy dalej? Mamy, co jest takiego najważniejszego. Wejdźmy sobie może w region i tutaj w tych regionach mamy plik MCA. W tych regionach mamy na przykład, gdzie ustawialiśmy nasze bloki poleceń. Czyli na przykład jak w blokach poleceń daliśmy sobie jakąś komendę, to tutaj będzie się wyświetlała nasza komenda, w którym bloku wyświetlaliśmy, w którym bloku naszą komendę daliśmy. Ale to są nietypowe jakieś 00 MCA, 01 MCA, 10 MCA, 11 MCA, 28 0 MCA, 28 1 MCA, 29 MCA, 29 1 MCA, 30 MCA i 31 MCA. Tutaj mamy po prostu, gdzie są nasze kierunki, gdzie są nasze bloki poleceń ustawione. Gdzie są nasze bloki poleceń ustawione.
Więc tutaj i tak tego nie otworzycie, bo chyba będziecie musieli zainstalować sobie aplikację, która odczytuje pliki MCA. W moim przypadku ja nie mam takiej aplikacji, która odczytuje pliki MCA, więc po prostu nie mam takiej, nie ma, nie, po prostu nie otwieram plików MCA. Nie otwieram plików MCA, bo nie mam takiej potrzeby. Następnie wchodzimy, tutaj mamy Entities. Entities, czyli w Entities, prawda, domyślacie się, czyli chyba Entities. Już wam mówię polskie tłumaczenie Entities. Entities, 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 chwilka, Entities, tłumaczenie, Entities, o, Entities, tłumaczenie. W Entities tłumaczenie mamy tu, no nic się nie wyświetla, ale Entities to są postacie jakby takie postacie. I tutaj mamy logi z postaci, kiedy się logowaliśmy i kiedy po prostu co robiliśmy, więc to są nasze logi z postaci. Okej, to tyle najważniejszych plików. Tyle najważniejszych plików. Mamy dim1 i dim1 i dim ukośnik 1. Tutaj mamy daty, right end bar i inne takie rzeczki. Data pack. Tutaj mamy data pack, czyli nasze tekstur paki, które wrzucamy na serwer, czyli po prostu data packi, które wrzucamy tekstur paki na serwer. I wtedy osoba, która dołączy, będzie musiała zainstalować taki tekstur pack, bo to jeśli się wrzuca w data pack, wtedy każdy musi zainstalować sobie data pack. Wtedy każdy musi sobie zainstalować data pack. Ok, więc chyba to tyle z plików, które są najważniejsze. Okej, moi drodzy, to tyle z mojego filmiku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jak tak, nie zapomnijcie o subskrypcji i łapeczki w górę. Przypominam, nie zmuszam, jeśli ktoś chce, może sobie zostawić. Jeśli pomogłem w znalezieniu plików serwerowych gry Minecraft 1.18.1. Więc oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie, że filmiki pojawiają się nieregularnie, więc możecie strzelić subskrypcję. To tyle, trzymajcie się i cześć. Siema, cześć.